No hej, nie wiem, czy ktoś w sumie jest na czacie, bo z tego, co tutaj widzę, to są niby dwie osoby. Strzelam, że ja i ktoś jeszcze. Jeżeli jesteście faktycznie, to możecie dać cynk, że ktoś tam się pojawił i będziemy powolutku zaczynać zabawę. Pewnie wyjdzie z tego taki totalny spontan dzisiaj, natomiast myślę, że warto spróbować się chwilę pobawić i zobaczyć, co da się zrobić. Dobra, ja sobie <clears throat> powolutku zacznę. Postaram się generalnie pospieszyć z tym tematem, bo czasu jest dzisiaj bardzo mało na to wszystko, natomiast spróbujemy coś tutaj ogarnąć. Tak jak Wam pisałem na grupie Trainbrains Club, spróbujemy dzisiaj podejść do tematu projektowania pulpitu kostkowego. Oczywiście z dedykacją do wykorzystania przy makiecie kolejowej. Tak naprawdę tylko tutaj o to w tym wszystkim będzie chodziło. Tematem będzie posterunek odgałęźny, taki trochę skomplikowany powiedzmy troszkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wykorzystamy sobie wersję 1.4.0 Trainbrains Studio. Ona nie jest jeszcze publicznie dostępna, natomiast niedługo będzie. Przy okazji będzie można sobie zobaczyć, jakie zmiany tutaj zaszły w ostatnim czasie. Dobra, ja sobie zacznę od założenia pustego projektu. Zrobimy tutaj coś takiego jak wersja 1. Zrobimy to jako posterunek na przykład i od tego sobie zaczniemy. Więc będziemy sobie rysowali coś w tym stylu. Zrobimy sobie wersję pierwszą i zaczniemy w ogóle od samego narysowania układu kostek, który będzie nas tutaj interesował. Generalnie rzecz biorąc, zasada jest niby taka, że pierwszą rzeczą, która powinna być zrobiona, to jest przygotowanie planu schematycznego, na którym naniesione są wszystkie informacje dotyczące układu torów, rozjazdów, numeracji, literacji, odcinków izolowanych i innych urządzeń, które gdzieś tam występują. My tego tutaj nie mamy. To, czym się będziemy posługiwać, to szkic, który został wysłany jako propozycja takiego ogólnego konceptu związanego z przygotowaniem po prostu pulpitu pod makietę. No i to będzie nasz punkt wyjścia. Ja to szybciutko postaram się naszkicować, jak to wygląda. Generalnie spróbuję na początek użyć po prostu prostych odcinków torów i podstawowych rozjazdów, żeby po prostu zaznaczyć co i jak. A za chwilę będziemy sobie myśleć, jak to wszystko konkretnie rozplanować. Jeżeli chodzi o wymiar obudowy, która jest tutaj zastosowana, to ja na chwilę obecną prawdopodobnie zrobię tak, że tą obudowę sobie powiększymy, tylko i wyłącznie po to, żeby się, że tak powiem, nie ograniczać w żaden konkretny sposób. Wypełnimy ją w ogóle na początek, wypełnimy wszystkie puste pola, żeby się już nad tym nie zastanawiać. Dodamy sobie powiedzmy ze dwa wiersze tutaj na górę. Zaczniemy od takiej dość dużej obudowy.
Poszerzymy ją też trochę, żeby nam tutaj to w żaden sposób nas to nie ograniczało. Załóżmy nam na 22 pola. No i myślę, że możemy od tego zacząć. Więc tak, zacznijmy od samego narysowania tej takiej kluczowej części związanej tutaj z... Ja sobie będę zerkał na schemat tutaj jeszcze w międzyczasie. Tej kluczowej części związanej z pulpitem, jaki został wymyślony, a wygląda to mniej więcej w ten sposób. Zacznę tylko od tej środkowej części, najwyżej będziemy sobie to potem wszystko rozszerzać gdzieś tam na boki, w górę czy w dół, w zależności od potrzeby. Więc tak, ta podstawowa część to są dwa tory, czyli mamy linię dwutorową i tutaj występują dwa odgałęzienia. Pierwsze z nich będzie się znajdowało tutaj z brzegu, to będzie pierwsza linia, tu będziemy mieli drugą linię. Zrobimy to na razie w ten sposób. Zaznaczymy sobie same odcinki torów łukowych i dodamy rozjazdy. Na razie zrobimy je w ten sposób, żeby nie wybierać jeszcze, w których miejscach będą znajdowały się przyciski. Więc to jest ten podstawowy układ. Do tego dochodzą nam jeszcze dwa półtrapezy. Czyli tak, pierwszy z nich będzie tutaj. Tak to jest na tym załączonym schemacie. A drugi jest, żebym się tylko nie pomylił teraz, drugi jest tutaj. Tylko to będzie oczywiście przejście, zwrócę sobie tutaj w drugą stronę. Więc mamy coś takiego. Do tego na środku dodamy sobie jeszcze, przesuniemy sobie generalnie całość tutaj ze środka jeszcze na bok troszeczkę, bo tutaj na środku generalnie znajduje się, czy jest zlokalizowany jeszcze przejazd kolejowy, kolejowo-drogowy w sumie. Więc tak, to jest to, co nas tutaj interesuje. Wstawimy tu sobie jeszcze dwa odcinki toru. No i generalnie to jest, że tak powiem, sam układ torowy tego posterunku, który nas tutaj interesuje. Tu jeszcze warto zwrócić uwagę, że tutaj można by pomyśleć, że w tym miejscu znajduje się jakiś anglik czy coś w tym stylu, natomiast te rozjazdy dwa to są po prostu dwa osobne rozjazdy. Ja je na chwilę obecną połączyłem tutaj, czy zlokalizowałem blisko siebie, natomiast zasadniczo nie jest w ten sposób, że to jest jeden scalony rozjazd. Także tak, od tego sobie zaczniemy. Co nam tu będzie potrzebne? Generalnie rzecz biorąc, <clears throat> wyjdziemy z założenia, że tory, które są tutaj zlokalizowane w ramach samego tego posterunku, mają założoną jakąś formę detekcji niezajętości torów, czyli generalnie są tam po prostu odcinki izolowane. Ja sobie zamienię te tory, te kostki na tory ze szczelinami tutaj w każdym tym miejscu.
Więc to będzie pierwsza rzecz, którą sobie gdzieś tutaj zrobimy i zrobimy to dla wszystkich torów. To będzie ten początek. To samo zrobimy tutaj na tych torach łukowych. No i w sumie tyle. To, co tutaj się jeszcze znajduje, to co jeszcze? Mamy tutaj semafory wjazdowe na ten posterunek, czyli włożymy sobie tutaj kostki związane z semaforami. Ja zacznę od tego, że tutaj wstawimy sobie te kostki z semaforem ustawionym po prawej stronie od toru. Tutaj również, w tych dwóch miejscach tak samo. Natomiast tutaj przy tych torach odgałęziających się, to akurat z uwagi na to, że to jest, jak zakładam, zbieg, znaczy w sumie to nie, tutaj mógłbym w sumie się pokusić o jeszcze dopytanie a propos tego, jak to wygląda w rzeczywistości, natomiast zastanówmy się, w większości wypadków, jeżeli spotykamy gdzieś taką sytuację, że mamy faktycznie linię dwutorową i mamy odgałęzienia w dwie strony, to można by sobie przyjąć na przykład, że technicznie to będzie zrealizowane w ten sposób, że po prostu od fragmentu modułu będzie po prostu odbiegał kolejny jakiś fragment makiety, będą po prostu wstawione kolejne profile czołowe i zakładam, że te tory będą od siebie odchodziły dość szybko, że tak powiem, więc ten zbieg linii, że tak powiem, nie będzie tutaj taki długi i semafory generalnie też zlokalizowane będą nie bezpośrednio przed rozjazdem, tylko gdzieś dalej, więc ja bym założył, że tutaj w tym miejscu jednak będziemy stosowali kostkę z semaforem umieszczonym po lewej stronie od toru, z uwagi na to, że ta dwutorowa linia będzie po prostu na tyle znacząco oddalona od tego jednotoru, że tutaj nie będzie dochodziło do czegoś takiego jak to zbiegnięcie się linii, tak żeby te semafory trzeba było ustawić inaczej. No i tutaj zrobimy dokładnie to samo, czyli postawimy semafor po prostu po prawej stronie od toru i tu zrobimy dokładnie powtórkę, czyli semafor po prawej stronie, a tutaj ten zamienimy na semafor zlokalizowany po lewej stronie od toru. Więc generalnie to. Kolejną rzeczą, która będzie nam tutaj potrzebna, to przyciski do podawania sygnałów na tych semaforach i tutaj będziemy stosowali już kostkę bez szczeliny, ponieważ w tej części nie będziemy prowadzili detekcji niezajętości odcinka. Tutaj już w tym przypadku ta kostka jest nieodpowiednio wstawiona, zaraz ją sobie zamienimy na taką, jaką ma być. Więc tutaj zastosujemy kostkę z przyciskiem po drugiej stronie. I mamy coś takiego. Tu nie będziemy już wstawiali przycisków do podawania sygnału do jazdy manewrowej, ponieważ generalnie tutaj na tym posterunku ta jazda manewrowa nie będzie się w ogóle odbywała. Natomiast będziemy mogli wykorzystać sobie na przykład przyciski do podawania sygnału zastępczego. Więc możemy je tutaj na górze wstępnie sobie ustawić.
Taką nowinką, o której, zresztą ja to może zrobię od razu tak, że te przyciski i te semafory sobie jakoś roboczo oznaczymy. Więc tak, tutaj będziemy mieli na przykład semafor A2 na przykład. Tutaj oczywiście jest trochę kłopot jeszcze z tym, że te litery powinny być w indeksie górnym, natomiast powiedzmy, że robimy to z tego na razie taki wstępny szkic i nie będziemy się jakoś specjalnie tym w tym momencie przejmowali. To jest coś, co możemy sobie jeszcze za chwilę gdzieś tam, czy za jakiś czas dopieścić, czy na etapie wykonawstwa, czy jeszcze w samym projekcie. Tutaj według tego, co jest narysowane, mamy semafor B i to prawdopodobnie będzie semafor z oznaczeniem 1, 2, zakładając, że to jest linia dwutorowa i możemy też pojechać po prostu i na jedno, i na dwa światła w tym momencie. I tutaj będziemy mieli semafor C, też C1, 2. I zrobimy sobie ten opis tu na dole. Dobra, tutaj, jeżeli dobrze widzę, w projekcie były oznaczone semafory odpowiednio D, E i F, więc zaraz sobie to też szybko oznaczymy. Także tutaj mamy semafor D, też będzie 1, 2, ponieważ jedziemy możemy jechać i na jedno, i na dwa światła w tym momencie. Oznaczenie będzie na górze. Tutaj wstawiamy sobie semafor E, też będzie 1, 2. I tu wejdzie nam F2, ponieważ tutaj jazda będzie zawsze na dwa światła. Tylko możemy poprawić jeszcze miejsce, w którym jest wykonany opis, czyli damy go na górę. Dobra. Teraz tak, to co mogłoby się tu jeszcze przydać, to przydały nam się jeszcze kostki związane z tarczami ostrzegawczymi. Ich co prawda nie było w tym wstępnym projekcie, natomiast myślę, że można się pokusić o wstawienie takich kostek. Nawet gdyby one nie miały być wykorzystane, to możemy to po prostu oznaczyć w tym miejscu i wziąć sobie to pod uwagę. Więc wyjdziemy sobie z czegoś takiego. Tutaj damy kostki po prawej stronie od toru, znaczy te tarcze po prawej stronie od toru. Widzę, że ktoś tam się pojawił na samym live'ie, także jeżeli macie ochotę coś tam podpowiedzieć albo macie jakieś pomysły dotyczące tego, w jaki sposób można tutaj te kostki jeszcze jakoś inaczej poukładać do tego projektu, no to śmiało piszcie, będziemy to gdzieś tam za chwileczkę oglądali i sprawdzali, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja tylko tytułem wstępu powiem jeszcze tylko tyle, że tutaj generalnie sam projekt dotyczy posterunku odgałęźnego. Mamy dwie linie dochodzące tutaj do linii dwutorowej, po jednej i po drugiej stronie, a na środku ma być jeszcze zlokalizowany przejazd kolejowo-drogowy. Ja myślę, że do tego przejazdu zrobimy na początek tak, że wstawimy tu jeszcze kostki symbolizujące zamknięcie rogatek, które też były dostarczone, że tak powiem, w tym takim wstępnym projekcie. I do tego dorzucimy jeszcze, tu jeszcze była też niby kostka ze szczeliną, gdzie mamy sygnalizację kontroli zamknięcia rogatki. Teraz sobie to zobaczymy. Także ja na razie robię to w ten sposób, jak było to, że tak powiem, w tym wstępnym projekcie zrobione. Jeżeli macie jakieś uwagi lub pomysły, no to śmiało piszcie. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj zrobimy sobie jeszcze oznaczenie tych rogatek. Tam to było bodajże jako N1 i N2. Dobra, tu nam brakuje jeszcze opisu do tarcz ostrzegawczych. Zrobimy na razie tak, że co prawda można by to niby tutaj zrobić na górze, a może w sumie możemy tak zrobić na początek. Może to nie będzie jakieś tam straszne wykroczenie. A generalnie, jeżeli będziecie mieli jakieś uwagi, to piszcie, będziemy to zaraz ogarniać. Więc tak, mamy po kolei tarczę ostrzegawczą do semafora A, do semafora B. Tu damy na dole. Tutaj mamy C. I ona będzie znowu na górze. Tu mamy semafor D z oznaczeniem tutaj na dole. OK. Tutaj na górze. I jeszcze jeden tutaj wstawimy na dole. Jeżeli chcecie, to ten projekt generalnie możemy zrobić tak, że ja go gdzieś zamieszczę w takiej formie, żeby można było sobie go pobrać i wypróbować. Natomiast będę musiał po prostu się upewnić, czy w tej wersji da się z niego już skorzystać. W sensie takim, że tutaj ta wersja aplikacji, z której korzystamy w tej chwili, to jest wersja Trainbrains Studio 1.4.0, która nie jest jeszcze wydana, natomiast pomyślałem, że można pokazać, co tutaj się pozmieniało i co doszło nowego, jeśli chodzi o możliwości. Dobra, ja zrobię jeszcze teraz tak, że zapiszę to jako pierwszą wersję tego projektu, więc generalnie zrobimy sobie tak, że zapiszemy sobie to gdzieś tutaj na przykład jako, nie wiem, testy. Wpiszemy sobie, że to jest na przykład posterunek wersja 1.
Dobra, więc to mamy zapisane. Tutaj zostały nam na górze jeszcze trzy przyciski do podawania sygnału zastępczego, więc możemy sobie tutaj od razu też wykonać opisy do tego. A na górę możemy za chwilkę wstawić coś, co się pojawiło dosłownie w ciągu ostatniego tygodnia, czyli generalnie imitację liczników związanych z tymi przyciskami. Przyciski do sygnału zastępczego generalnie to są przyciski nieplombowane, ale jako przycisk specjalny on wymaga tego, żeby miał podpięty licznik. W związku z tym użycie tego przycisku generalnie będzie każdorazowo zliczane. I zaraz sobie to do tego wstawimy. Tu akurat w tej wersji aplikacji nie ma jeszcze takiej możliwości, żeby nadać sobie opisy do tych liczników. Natomiast w samym liczniku takim fizycznym, który już można sobie zobaczyć, tu jest, mamy literówę.